Jak założyć kanał na YouTube w 2 minuty? Dokładnie tak! Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, jest wejść na samego YouTube'a, a następnie zalogować się na nasze konto Google. Jest to konto, które tworzymy przykładowo zakładając Gmaila, więc jeżeli korzystasz z Gmaila, no to możesz na tym właśnie koncie stworzyć swój kanał. W każdym razie my klikamy zaloguj się i tutaj możemy się albo zalogować na nasze istniejące konto Google, albo utworzyć nowe, co my sobie tutaj zrobimy. Możemy wybrać konto dla mnie albo do zarządzania moją firmą. Teoretycznie do zarządzania moją firmą ma więcej opcji, natomiast na YouTubie nie ma to większego znaczenia, więc ja tutaj sobie wybiorę dla mnie. W kolejnym kroku musimy podać nasze imię i nazwisko. Ja tutaj sugeruję podawać prawdziwe dane, żeby nie było problemu później, jeżeli na przykład utracilibyśmy dostęp do naszego konta. Kolejną rzeczą jest podanie istniejącego adresu e-mail albo stworzenie sobie jakiegoś adresu w Gmailu. Tutaj już do wyboru, ja sobie stworzę jakieś konto. No i oczywiście musimy również podać hasło. Następnie klikamy dalej. Kolejną rzeczą jest weryfikacja numeru telefonu, którą musimy zrobić, żeby odblokować pewne opcje na kanale, więc ja sobie to szybko zrobię. Następnie podajemy dzień naszych urodzin i tutaj znowu sugeruję podać prawdziwe dane na wszelki wypadek, gdyby później były potrzebne. Klikamy sobie dalej. Tutaj możemy sobie zrobić personalizację albo szybką, albo ręczną. Ja ogólnie Google'owi ufam, więc wybieram ten jeden krok tylko. Tutaj sobie przelecimy przez to, potwierdzimy sobie, zgadzamy się i to wszystko, jeżeli chodzi o zakładanie konta. Teraz wchodzimy na YouTube i możemy się na nasze konto nowe zalogować, a w sumie już nawet jesteśmy zalogowani. I w tym momencie, żeby stworzyć kanał, wystarczą tak naprawdę 3 kliknięcia. Klikamy sobie w to kółeczko po prawej u góry, następnie utwórz kanał. Tutaj możemy sobie wysłać zdjęcie i zmienić nazwę, natomiast zostawimy to sobie. Ja Ci później pokażę, gdzie to można zmienić, tak żebyś wiedział na przyszłość. I klikamy utwórz kanał. W ten sposób stworzyliśmy kanał, ale to dopiero pierwszy krok. Pozostaje Ci zadbać o odpowiednie ustawienia, a tego jak to zrobić dowiesz się w tym filmie oraz odpowiednio go spersonalizować, co przedstawiam w tym filmie. Możesz kliknąć w obojętnie który film, drugi będzie podlinkowany pod koniec tego pierwszego, więc zapraszam do oglądania i ustawiania swojego kanału.